Chcesz wiedzieć, co ciekawego dzieje się w regionie? Chcesz być na bieżąco z najważniejszymi wiadomościami lub interesują Cię ogłoszenia? W ostatni poniedziałek każdego miesiąca bezpłatnie rozdawana jest gazeta Jelonka.com w nakładzie 10 tysięcy egzemplarzy na terenie Jeleniej Góry i okolic. Sięgnij po sprawdzone źródło informacji.
Zgodnie z prawem zakaz palenia obowiązuje w zakładach pracy, w szkołach i na uczelniach, w przychodniach i szpitalach, w lokalach gastronomiczno-rozrywkowych, w kinach, teatrach i domach kultury, w obiektach sportowych, w przedszkolach i na placach zabaw oraz na przystankach i w środkach komunikacji publicznej. Palenie powoduje poważne i śmiertelne choroby również u osób przebywających w towarzystwie palaczy. Dbaj o Polskę wolną od dymu tytoniowego. Osoby łamiące prawo mogą zostać ukarane grzywną.
Tradycyjne materiały czy Termano?
Mamy zwycięzcę.
Termano. Super docieplenie polskiego domu.
Nieuzasadnione wezwania pogotowia ratunkowego.
Jest tego bardzo dużo, masa. Nie powiem liczb, ale jeździmy praktycznie od rana do wieczora.
Kontrola ośrodków wypoczynkowych.
Rodzice wysyłają dzieci, są zaniepokojeni, mają prawo.
29 wniosków w decydującej fazie.
Zapraszamy wszystkich na spotkania, na prezentację wniosków do budżetu obywatelskiego.
Dzień dobry Państwu, jest 6 lutego. Kamila Krawiecka-Bryl, rozpoczynamy serwis informacyjny. Drastycznie zwiększyła się ilość interwencji Jeleniogórskiego Pogotowia Ratunkowego. Jednak nie jest to pokłosie większej zachorowalności naszych mieszkańców. Bardzo często powody zgłoszeń ocierają się o farsę.
Liczba interwencji podejmowanych przez pogotowie ratunkowe w ostatnim czasie zwiększyła się kilkukrotnie. Można byłoby podejrzewać, że powodem jest okres zimowy. Z pewnością też ma na to wpływ, jednak nie jest to czynnik dominujący.
Na pewno jest tendencja wzrostowa, to na pewno jest, dlatego że był taki okres, że było mniej tych wyjazdów, ale jest to efektem w ogóle, myślę, sytuacji, trudności dostania się do lekarza.
Coraz więcej osób dzwoniących na pogotowie ratunkowe traktuje karetki jak przychodnie na kółkach. Ratownicy proszeni są o wypisywanie recept, przywiezienie tabletek na ból głowy, czy nawet o pomoc w pracach domowych.
Ja jeszcze pełnię dyżury na dyspozytorni u nas w Jeleniej Górze, no i zdarza mi się odebrać telefon, gdzie dzwoni osoba, bo ma problem z kręceniem na przykład żarówki, żebyśmy przyjechali. To też się zdarza. To, że na przykład od 3 miesięcy coś mnie boli, przyjedźcie, pomóżcie. Osoby pijane, masa, masa zleceń do osób pod wpływem alkoholu.
Wiele osób dzwoniąc w tej chwili na pogotowie tak naprawdę łączy się z operatorem, który dokonuje pewnej takiej preselekcji tego wezwania. Także już nie przyjmujemy wezwania o przywiezienie pizzy, czy kiedy odjeżdża pociąg na przykład, tak.
Takich skrajnych przypadków faktycznie jest coraz mniej, jednak nadal w statystykach przeważają wyjazdy do delikatnie mówiąc dyskusyjnych zgłoszeń.
Nie mamy recept, nie mamy skierowań do szpitali, my tego nie robimy. My zaopatrujemy pacjenta na miejscu, ewentualnie przewozimy pacjenta do szpitala w stanach nagłych, w stanach tego wymagających, ale tak jak powtarzam, nie mamy tabletek, nie mamy recept.
Ratownicy mogą jedynie przemówić do rozsądku mieszkańców, ponieważ definitywnie rozwiązać tę patologiczną sytuację mogłyby tylko zmiany w prawie, zaostrzające kary dla osób bezpodstawnie wzywających ratowników medycznych.
Spokojnie, spokojnie, proszę pana.
A na to jak na razie się nie zanosi.
Ferie rozpoczęły się 16 stycznia i potrwają do 26 lutego. W tym czasie Powiatowa Stacja Sanitarno-Epidemiologiczna w Jeleniej Górze kontroluje ośrodki wypoczynkowe, gdzie przebywa młodzież i dzieci z różnych części Polski. Do 12 lutego w naszym regionie odpoczywać będą mieszkańcy województw kujawsko-pomorskiego, lubuskiego, małopolskiego, świętokrzyskiego i wielkopolskiego.
Po zakończeniu w zeszłym roku mieliśmy 199 turnusów, tak? Więc teraz jesteśmy, mogę powiedzieć, na półmetku i mamy 199.
To jest około 6,5 tysiąca wypoczywających.
My skontrolowaliśmy do tej pory 30 turnusów.
Kontrolowana jest zarówno część hotelowa pod kątem bezpieczeństwa i przystosowania dla tej specyficznej grupy wiekowej, którą są najmłodsi, oraz bloki żywienia. Do tej pory odbyła się jedna kontrola na wniosek rodzica, który podejrzewał zatrucie u dziecka. Obawy te jednak się nie potwierdziły.
Zaniepokojony rodzic ma prawo, dziecko może zadzwoniło, że coś się źle czuje, to jest związane też z różnymi, z tęsknotą też, czy też, no, to też jest okres grypowo-przeziębieniowy, więc taka była diagnoza lekarska, dzieci były zbadane, także naprawdę to nic się nie działo. Kontrola bloku żywienia i części hotelowej nie wykazała żadnych zastrzeżeń, kontrolowaliśmy karty, wszystko było zrobione zgodnie, tak jak powinno być. Organizator powiadomił lekarza, lekarz zbadał dzieci, lekarz wpisał po prostu infekcyjne rzeczy do kart, także to taką żeśmy też odpowiedź dali rodzicowi.
Od 13 do 26 lutego ferie rozpoczną mieszkańcy województw dolnośląskiego, mazowieckiego, opolskiego i zachodniopomorskiego. W tym okresie przewidzianych jest najwięcej kontroli.
Budżet Obywatelski 2017 wkracza w decydującą fazę. Wnioski po przejściu weryfikacji formalnych i merytorycznych w jeleniogórskich wydziałach niebawem zostaną publicznie zaprezentowane mieszkańcom.
29 wniosków przeszło do decydującej fazy, czyli walki o głosy mieszkańców. Te, które uzyskają największe poparcie, zostaną zrealizowane w ramach tegorocznego budżetu obywatelskiego. Jednak zanim to się stanie, najpierw każdy z wniosków zostanie zaprezentowany mieszkańcom na ogólnodostępnych spotkaniach.
Zapraszamy wszystkich na spotkania, na prezentację wniosków do budżetu obywatelskiego. Wnioskodawcy będą prezentować swoje wnioski i każdy może przyjść na tą prezentację, na to spotkanie i zadać pytanie wnioskodawcy. Prezentacje będą krótkie. Każdy wnioskodawca ma 5 minut na zaprezentowanie swojego zadania, a osoby mają 5 minut na zadawanie pytań.
Znane są już terminy i miejsca poszczególnych spotkań.
Pierwsze spotkanie odbędzie się już w ten piątek, 10 lutego w Muflonie i tam będą prezentowane zadania z rejonu czwartego. Kolejne spotkanie będzie w poniedziałek, 13 lutego. Tam będą prezentowane zadania z rejonu pierwszego i trzeciego. I kolejne, ostatnie spotkanie będzie w środę, 15 lutego i tam będą prezentowane zadania z rejonu drugiego.
O których godzinach?
Wszystkie prezentacje rozpoczynają się o godzinie 17. Mniej więcej będzie po 10-11 prezentacji, więc czas trwania około 2 godzin takiego spotkania.
Od dzisiaj na stronie internetowej www.jbo.jeleniagora.pl podane zostały do publicznej wiadomości zadania, na które będzie można oddawać głosy w ramach tegorocznego budżetu obywatelskiego.
Proszę, głosujcie, oddawajcie głosy. Już dzisiaj pojawiły się wnioski, które przeszły do właśnie podgłosowania, ale wcześniej jeszcze będą prezentowane i wnioski, które niestety odpadły, nie przeszły do kolejnego etapu.
Głosowanie rozpocznie się 20 lutego.
Dr. Jekyll and Mrs. Hyde to wystawa stworzona na Europejski Festiwal Szkła Play with Glass. Zarysowuje ona możliwości, jakie stwarza szkło artystom XXI wieku. Kuratorem wystawy jest Anita Bialic, a można ją oczywiście oglądać w Muzeum Karkonoskim. 18 artystów z 14 krajów Europy dostało do wykonania trudne zadanie – zaprezentowanie przy wykorzystaniu szkła osobistej opowieści o człowieku osamotnionym w industrialnej i wirtualnej przestrzeni XXI wieku.
Prezentacja dwóch osobowości, kiedy ten dobry lekarz po wypiciu specyfiku zamienia się w potwora i dokonuje okrutnych rzeczy.
Na zadane pytanie czy zadanie przez kuratora tej wystawy, panią Anitę Bialic, tych 18 artystów odpowiedziało swoimi pracami w różnych technikach, ale na pewno właśnie w szkle.
Oglądając pracę można stwierdzić, że szkło jako medium artystyczne stwarza nieograniczone możliwości ekspresji wyrażania prawdy o nas i otaczającym nas świecie.
Mój faworyt, tutaj ta praca. No i czaszki są obłędne po prostu.
Mnie się podobają ci dwaj, te dwie postacie bardzo. To jest to.
Ten świat wyimaginowany teraz, jaki jest przez młodzież, że chcą być zupełnie kimś innym niż są tak naprawdę. No i tamta praca z Facebookiem, z tą ręką i ze strzykawką też jest taka trochę przerażająca chyba, wydaje mi się, na te dzisiejsze czasy.
Szkło nam się kojarzy z czymś bardzo użytkowym, a tutaj no, mamy i rzeźby właśnie, także no, rewelacja.
Namawiam wszystkich, którzy przyjdą na naszą dzisiejszą i trwającą prawie przez 2 miesiące wystawę, do tego, żeby poszukali interesujących rzeczy w każdym z obiektów.
Wystawę Dr. Jekyll and Mrs. Hyde będzie można oglądać do 2 kwietnia. W Muzeum Karkonoskim równolegle można zobaczyć także wystawę zatytułowaną Travelers. Zachęcamy Państwa do odwiedzenia Muzeum Karkonoskiego w Jeleniej Górze. To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa w dzisiejszym wydaniu. Ja w imieniu całej redakcji dziękuję za uwagę. Życzę Państwu spokojnego popołudnia. Do zobaczenia.
Nowy sezon to nowe pomysły. Ta zasada dotyczy także wystroju wnętrz. W salonie Grena przy ulicy Jasnej znajdą Państwo tysiące propozycji i inspiracji. W tym sezonie króluje biel i szarości, przełamana dodatkami w intensywnych kolorach. Nadadzą charakteru Twojemu wnętrzu. Zaaranżuj swój dom na zimę. Odwiedź salon Grena przy ulicy Jasnej w Jeleniej Górze i spraw, że Twoje mieszkanie tej zimy będzie wyjątkowe.
Hotel Tango zaprasza na noclegi, imprezy okolicznościowe oraz integracyjne. Organizujemy offroadowe imprezy integracyjne z wykorzystaniem aut terenowych, pikniki firmowe, wieczory tematyczne. Zapraszamy także na widowiskowe loty balonem. Pięknie położony Hotel Tango stanowi idealną bazę wypoczynkową do aktywności fizycznej, jaką oferuje nasz region. Trasy narciarskie, rowerowe, piesze, spływy kajakowe, jazda konna. Zapraszamy do zapoznania się z naszą ofertą.